Witam Was serdecznie. Dzisiaj witam Was w mojej kuchni nareszcie. Będę robić galaretkowca z bakaliami i mandarynkami. I do tego właśnie będę potrzebować dużo galaretek, jak sama nazwa wskazuje. Bardzo fajny placek, muszę Wam powiedzieć, na takie gorące dni. Będę potrzebować dwie galaretki agrestowe, on będzie taki kolorowy, więc dwie truskawkowe, dwie galaretki cytrynowe i dwie galaretki pomarańczowe. Będę potrzebować jeszcze biszkopty, mandarynki. Ja tutaj mam akurat w puszce, ale jak nie macie w puszce, to można zwykłe mandarynki albo też inne owoce, jeżeli nie lubicie mandarynek. Tutaj mam orzechy. Orzechów nie powiem Wam ile, bo w przepisie, który znalazłam, nie ma podane, ile tych, tych orzechów ma być, więc jak chcecie więcej, możecie dać mniej tych orzechów, możecie nie dać w ogóle, jeżeli nie lubicie. I będę robiła jeszcze ciasto z, bak- z rodzynkami, czyli wsypię rodzynki. Tutaj mam sto gram rodzynek. Jeszcze będę potrzebować dwie szklanki zsiadłego mleka, kwaśnego mleka i jeszcze dwie szklanki śmietany. Tu jest czterysta gram. No to dołożę sobie do tego, tak żeby były sto gram, żeby były dwie szklanki kwaśnej śmietany. Zapraszam Was do oglądania. Pokażę Wam jeszcze, co się dzieje za moim oknem. Zobaczcie, jest godzina trzynasta czterdzieści. Jest straszna ulewa, straszna burza. Dawno czegoś takiego nie widziałam. Zobaczcie, jak woda spływa po dachu. Masakra. Zrobiło się ciemno na polu od deszczu. Teraz rozpuszczam galaretki, yy, czyli te jasne, pomarańczową, cytrynową i zieloną, czyli agrestową, a tą czerwoną sobie później rozpuszczę, bo ona mi będzie potrzebna na koniec. Yy, czyli wsypuję galaretki i dwie galaretki rozpuszczam w dwóch szklankach wrzącej wody.
W miseczkach już mam wsypane po dwie galaretki tego samego koloru i będę zalewać wrzącą wodą dwiema szklankami. Rozpuszczę i odstawię do chłodnego miejsca, żeby lekko stężały. Słuchajcie, mam takie malutkie te biszkopciki i układam je w ten sposób, czyli pierwszą warstwę i drugą warstwę układam na pierwszej. Tak troszeczkę inaczej. O, teraz może lepiej widać. <clears throat> Teraz do miseczki daję jedną szklankę kwaśnej śmietany. Będę ubijać. Tutaj jest śmietana kwaśna. Daję do miksera. Szklankę kwaś zsiadłego mleka. I będę to ubijać z cukrem pudrem. Z tym, że cukier puder dajecie do smaku. Tyle po prostu, ile uważacie. Ja na razie dam trzy łyżki i zobaczę, jak zmiksuję, czy, czy wystarczy.
Składniki są połączone. Teraz dodam tężejącą galaretkę i y, wszystko razem y, zmiksuję. Mam nadzieję, że coś, że coś widzicie. Wszystko się już połączyło, więc wylewam to na biszkopty. Teraz włożę to do lodówki, żeby się schłodziło i stężało. Na ciasto wysypuję orzechy, drobno pokrojone. Na orzechy daję rodzynki.
I wszystko zalewam tężejącą zieloną galaretką. Całość wkładam do lodówki, żeby stężała. W międzyczasie rozpuszczam sobie teraz czerwone galaretki. Słuchajcie, przestało padać, zrobiło się ładnie. Już nie jest tak ciemno. Słoneczko wyszło. I będę ją rozpuszczać i ostudzę, żeby lekko stężała. Będzie mi potrzebna galaretka czerwona na wierzch ciasta. A to tak, słuchajcie, dla porównania, jak potrafi się y, pogoda zmienić. Słoneczko świeci. I znowu robimy to samo, czyli szklankę śmietany kwaśnej.
I szklankę zsiadłego mleka daję, czyli resztę tego, co to jest. Wszystko ubijam z trzema płaskimi łyże-, łyżkami, łyżkami cukru pudru. Mnie się wydaje, że po prostu, y, tyle wystarczy, natomiast jak Wy uważacie, że to jest za dużo albo za mało, to już według własnego uznania. Wszystko miksuję, a potem połączę z żółtą galaretką. Teraz wlewam galaretkę i wszystko razem łączę. Całość wylewam na stężałą zieloną galaretkę. Włożę do lodówki, żeby stężało. Teraz, y, układam mandarynki, odlałam wodę i wykładam je na ciasto. I teraz będę zalewać, y, czerwoną galaretką. I teraz wlewam galaretkę czerwoną. Ona jest taka już le-, leciutko stężała.
Teraz włożę do lodówki i zaczekam, aż yy, całkiem stężeje. Ciasto gotowe. Yy, tak wygląda. Specjalnie dla Was ukroiłam, żebyście zobaczyli. Bardzo ładnie. Jest pyszne. Także mam nadzieję, że Wam też posmakuje i yy, przepis przypadnie Wam do gustu. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Pa!